Dopiero podczas montowania odcinka zorientowałem się, że po prostu odcinek cały mi się nie nagrał i nie nagrał się od początku, jak się zrespiłem, tylko od początku, jak y, zobaczyłem żółwie, więc teraz wam jeszcze wszystko wytłumaczę od początku. Ten odcinek to jest nowa seria po prostu i to będzie survival, czyli że jak w jeden czas zaczynamy świat na jeden szesnaście, to jak wyjdzie jeden siedemnaście, robimy nowy świat i jak wyjdzie jeden osiemnaście, to robimy nowy świat, po prostu zmieniamy świat na nową wersję i nie wiem, tak, no po prostu to jest zwykły survival i przepraszam, że nie nagrało mi się, ale po prostu nie wiem, jak zmieniałem pada, to nie wiedziałem, że tak się stanie, bo, bo czerwony pad, czyli nowy, nie wiem, zlatywała mi kamerka do góry i po prostu wziąłem innego i nie wiedziałem, że mi się przestaje nagrywać i wam to chciałem po prostu wytłumaczyć. No. Dobra, jestem z powrotem. Zmieniłem pada, a tu mi kamerka zlatuje w bok, no. Ja mówię serio, że nie rage'owałem się ani nic. Po prostu to samo mi tak zlatuje. Wodorosty by the way, a w sumie sobie zbiorę. Może potem sobie zrobię automatyczną farmę i będę dostawał automatycznie expa. S? Oczywiście, że S. I tu jest jeszcze bagno. Ja pamiętam, że jak zobaczyłem na streamie grzybki w wodzie rosnące, tak sobie myślę, o cholera, co się stało? A to tylko bagno. A jak debil nie wiedziałem, o co chodzi. A co to za cave'ik? A nie wiem. Dobra, ja idę szukać dalej jakiegoś fajnego miejsca, żeby przeżyć noc. Chyba się skopię w dół po prostu. Albo nie. Co to jest? Co? Chwila. Czy to jest terakota? Czy co to takie kolorowe? Ja już nie wiem sam, co ja gadam chyba. Co to? LOL. A to są te nowe ruiny portalu. Ale super. Wow. To fajne. No, a czy... Prawie zginąłem od szkieleta jakiegoś śmiesznego.
Czy ty też sobie możesz iść, zombie? Ej, ty mi dasz czapkę, dobra. Dawaj. Chodź tu. O nie! Ja nie chcę zginąć, ja nie chcę ginąć, ja nie chcę ginąć. No nie, dropnąłeś mi czapki, no. <gasps> Właśnie, płaczący obsydian. Czy płaczący obsydian da się wydobyć z kamiennym kilofem? Czy tylko diaksowy? Tylko diaksowy chyba. <gasps> Ochrona od wybuchów dwa. Ochrona od wybuchów cztery. Refill. I żelazo. Wiem, że to są tylko grudki, ale... Ale no, żelazo. Co on mi dropnął? On mi dropnął tylko mięsko. Myślałem, że coś jeszcze. Jezu, ile grudek. Ale koks. Ej, te ruiny portalu są super. Ale ja serio nie wiedziałem na początku, co to jest. W sumie skąd mam wiedzieć, jak to znalazłem pierwszy raz w życiu? A magmę to sobie chyba nawet pozbieram. Ale to mięsko to niech się spali. Um, to chyba na razie sobie początkowo coś zrobię. Bo, no. Eee, to tak. Refill tu. Kamienny mieczor poproszę. Albo refill obok tego. Eee, cztery sztabki żelaza, ok. I tak, pierwsze co bym chciał zrobić z żelaza, to na pewno muszę sobie zrobić deski, patyki, żelazny kilof i gdzie to jest? I tarcza. Ej, właśnie, łańcuchy. A kto się kraftuje? Łańcuszki, dobra, to z tego na pewno będę budował. I tarcza. Tarcza oczywiście daję do drugiej łapki. Żelazny kilof. I lecimy. A, jednak jeszcze nie, bo chcę sobie przepalić mięsko. Witch. Siema, wiedźma. Co tam u ciebie? Jezu, poisonem mnie zatruła. Nie, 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 nie. Jedz to. Nie. A to tam były te ruiny portalu, ta? No. <clears throat> Ale przez tą łyczkę, Jezu. O, niepotrzebnie ją dojeżdżałem. Ona przeważnie daje na początku slowa, ale no teraz to ją dojechałem na blisko, no to musiała. Widzę wioskę. Może i na biomie świerkowym, ale widzę wioskę. Tam se jest. Tam jest. No wreszcie. Wreszcie. Najprawdopodobniej jak dojdę do tej wioski, sam zlutuję, to zakończę się ten odcinek, no ale potem, ale w następnym odcinku będziemy ogarniać diamenty i potem będziemy ogarniać portal, będziemy ogarniać bazę. No. Tymczasem, ej, ta wioska, ale ten dom tam fajnie wygląda. Wow. To jest super miejsce do zamieszkania, ale nie chcę zrobić styl netherowy. Chyba że zrobię styl netherowy w środku domku. Że z zewnątrz domek taki netherowy po prostu. Aha, to jest opuszczona wioska, okej. Okej. Jaka była na to szansa, nie wiem. Cholera. Dobra, i tak się tu zatrzymam. Okej. Dobra, owieczko ginie. A, jeszcze mam trzy wełny, jak doszedłem do wioski, gdzie są łóżka. Ale super. O, i piec wędzarniczy, jak sobie go skraftowałem wcześniej. Dobra, to jest domek kowala, to jest domek kowala, kowal, kowal. Daj mi coś fajnego. Dobra, jest żelazo. W sumie jabłuszko. Czy tam jest... Um, jaki jest na to procent szansy? Chwila. Co? Nie wiem, co jest w tamtym domku. W ogóle ten domek jak jest ukryty. O, siema. E, drewno, pyrki. Dobra. Kot. Siema, kocie. Ja też mam małego kota, który właśnie sobie śpi obok mnie. Chciałbym wiedzieć, jaki jest na to procent szansy. Możecie napisać, jak wiecie. Um, w każdym razie opuszczona wioska. Obok opuszczonej wioski ruiny portalu i domek w ruinach portalu. I o co tu chodzi? Nie wiem. Naprawdę nie wiem.
Wow. To fajny domek. A jeszcze tu są. Lol. A tu magma mnie uda. Magma pod śniegiem. Ej, dobra, to jest dobry trap. Nie ma skrzynki. Ej, to jest możliwe, żeby nie było skrzyni przy ruinach? Nie wiem, nie znam się. A tu jest skrzynka. Eee... Dobra, to są biblioteczki. Tak, tu jest skrzynka, ale to jest skrzynka od ruin? Nie. O, żelazo. Koks. To drewno sobie wezmę, chlebki wezmę, a ciasto dyniowe wezmę za... O Jezu, to mi się nie przyda. Dwie deski. Dobra, to jest naprawdę wielki fart. To nie jest skill, jakby ktoś się pytał. <laughs> Nie wpisywałem żadnego seeda. To jest randomowy seed. Naprawdę. Dobra, mięsko zombiaka wyrzucam. Czy tu powinny być biblioteczki, czy mi się tylko wydaje? To powinny być biblioteczki pewnie. Dobra, idę jeszcze zlutować ten domek. Co w nim jest? Skrzyneczka, co w skrzyneczce? O, trzy emeraldy, koks. Yy, dobra. I jeszcze domek kowala na koniec. Może jakieś diaksiki. Może jakiś obsydian. A może jakiś... A może jakaś żelazna klata, żelazny kilof i żelazny hełm. Nawet dwa. Dobra, na razie zrobię tak i tak. Chlebek oczywiście wezmę. I nie wiem, czy ta klata jest lepsza od tej. Yy, Teraz mam trzy, teraz mam... Dobra, nie. Ta złota jest gorsza. Ale ją sobie zostawię, bo się mi może przydać. Ym, I jeszcze... Co ja bym chciał wyrzucić? Cztery patyki mi niepotrzebne. O, jeszcze tu jest domek. No! Czy ty możesz mnie nie bić? Chłopczyku. Dobra. Aha, w pobliżu są potwory. Albo na górze jest zombie villager pewnie. Czy nie? Nie wiem. W każdym razie wiem, że to jest koniec odcinka. I ja się z wami żegnam. To znaczy, jeszcze sobie go dobiję.
Chwila. Aha, już myślałem, że to jakiś spy... Nie, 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 nie. Ja się z wami żegnam. Elo.